Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Jarocin po Parysku. Dziś moim i Państwa gościem jest pani Elżbieta Chlebowska, pedagog w poradni psychologiczno-pedagogicznej w Jarocinie. Dzień dobry, Pani Elżbieto.
Tak jest. Dzień dobry. Dzień dobry.
Pani Elżbieto, nie ukrywam, że nasza dzisiejsza rozmowa została sprowokowana wywiadem, który ukazał się na portalu jarocinska kropka p l. W tym wywiadzie dużo na temat nagrody, do której została Pani nominowana. O tej nagrodzie porozmawiamy oczywiście również w trakcie tej rozmowy, ale rozpocznijmy od, od takiego pytania, bo jest Pani psychologiem czy pedagogiem od trzydziestu, od trzydziestu już lat. Proszę powiedzieć, jak na przestrzeni tych trzech dekad zmienił się ten zawód, ta profesja, z jakimi nowymi zjawiskami musi, musi, z którymi mierzy się środowisko, również Pani musi się mierzyć później w konsekwencji swojego zawodu.
No tak, te trzydzieści lat minęło bardzo szybko, nawet tak nie, nie, nie odliczałam specjalnie, trochę mnie to też zaskoczyło, że to już. Ale tak, ja zaczynałam pracę w szkole podstawowej numer cztery jako pedagog szkolny i to jakby była inna szkoła, zupełnie inna szkoła. Pomijam już fakt, że tam było um, ogromna ilość uczniów, bo jak ja zaczynałam, to było około tysiąc czterysta dzieciaków, praca zmianowa i tak dalej, więc rzeczywiście duże obciążenie, ale jakby to pokolenie się po prostu zmieniło.
Mhm.
To, to są, to są w tej chwili inne dzieci. Ja z tych początków to pamiętam przede wszystkim to, że na koniec roku, jak dzieci na apelach dostawały nagrody, wyróżnienia za konkursy, to ja nie znałam tych dzieci, ja nie wiedziałam, kto to jest, to nie byli jak gdyby uczniowie mojej szkoły. Ja się zajmowałam tylko dziećmi jakimiś tam sprawiającymi problemy, trudnymi, no one nigdy nie występowały na apelach, nigdy nie dostawały nagród, więc to jak gdyby zupełnie dwie różne szkoły.
Mhm.
Szkoła moja, czyli szkoła takich problemów i, i trudności i, i szkoła innych nauczycieli, którzy no, mieli takie możliwości, żeby przygotowywać dzieci do olimpiad, do konkursów, do zawodów sportowych i tak dalej. Także ja, to, to zupełnie nie była moja bajka i przez jakiś czas mi się wydawało, że ja mam po prostu spaczone postrzeganie rzeczywistości, bo ja żyję problemami, tylko problemami. Jak gdyby tylko w tym sosiku się tak babrałam i, i to było takie trudne doświadczenie i trudne takie, mm, trudne dla mnie, żeby sobie to inaczej poukładać, żeby zacząć widzieć też to trochę inaczej, tą szerszą perspektywę.
Mhm.
Ale to fajnie, że mi się to udało i to rzeczywiście coraz, zaczęłam to już sporo lat temu, ale, ale zaczęłam tak rzeczywiście działać też z takimi zdolnymi dziećmi, fajnymi dziećmi. Prowadziłam warsztaty na przykład dla dzieci uzdolnionych matematycznie, co też jest pomocą psychologiczno-pedagogiczną i tak dalej. Także, także różne takie rzeczy robiłam, ale pytał Pan o zmianę. No to jest zmiana bardzo, bardzo duża.
Tak.
W tej chwili, jak ja zaczynałam pracę, była szkoła ośmioklasowa i dzieci, uczniowie klas siódmych, ósmych, to były, to była młodzież, no nie dzieci, bo by się obrazili, to była młodzież, która w tym wieku zaczynała sprawiać trudności. Tak jak gdyby pierwsza, druga, trzecia, piąta klasa to były dzieci, które jak gdyby nie rzucały się trochę w oczy, tak?
Mhm.
Jeżeli nie było poważnych zaburzeń rozwojowych, typu na przykład spektrum autyzmu czy coś takiego, to były to dzieci, że tak powiem, do okiełznania bez specjalistycznej pomocy.
Mhm.
Trudności zaczynały się w momencie, kiedy dzieciaki wchodziły w okres dojrzewania i ten okres dojrzewania to było te dwanaście, trzynaście, czternaście lat, czyli tak jak mówiłam, siódma, ósma klasa. Czyli szkoła podstawowa była szkołą taką dosyć spokojną, jeżeli o to chodzi, wychowawczo, i nie potrzebowała takich specjalistycznych jakichś działań pomocowych, wspierających, chociaż jak ja zaczynałam pracę, no to był taki trend do zatrudniania pedagogów. Ja byłam pierwszym pedagogiem w szkole numer cztery.
Mhm.
Rok wcześniej była zatrudniona pani pedagog w Piątce i w Witaszycach. Także to były trzy osoby, które były w gminie całej Jarocin na tym stanowisku zatrudnione. Także my żeśmy jak gdyby pionierami byłyśmy, pionierkami byłyśmy, zaczynałyśmy, ale potem rzeczywiście coraz częściej, coraz więcej tych szkół rozumiało te potrzeby i, i zatrudniało. W tej chwili jest tak, że z różnych przyczyn, bardzo różnych, i rozwojowych, i cywilizacyjnych, no i trochę, nie ukrywam, no ta sytuacja pandemii nam też tak dołożyła, ale dostęp do mediów publicznych.
Mhm.
W zasadzie dzieci, które w tej chwili wchodzą do szkoły, to one się urodziły niemalże z komórką w ręku, z komputerem, z tabletem.
Tak.
Mniej tych relacji takich wychowawczych, bezpośrednich z rodzicami, z rówieśnikami, bardziej to jest przez media. No i skutki tego są no, obserwowane bardzo, bardzo.
Czy, czy to jest taki trend, który on już, on się nasila na tyle, że, że ta wojna już jest przegrana i można, można tylko to usankcjonować, czy, czy, czy jeszcze można z tym walczyć?
Hmm. No, absolutnie nie. Trzeba walczyć i to nie wojna, to, to troszeczkę taka wyzwanie, o tak bym powiedziała, bo to, to, to jest wyzwanie i to naprawdę jest y, trudne wyzwanie, ale to nie można powiedzieć, że tak jest i koniec, odfajkować i dobra, no to się, żyjemy w takim świecie i tak trzeba żyć, tylko właśnie trzeba podejmować różne działania, żeby to trochę tak uzmysłowić.
Mhm. Mhm.
No i, i tu różne rzeczy się robi, bo jest ogrom programów takich y, i dla młodzieży, i dla nauczycieli, i dla rodziców, filmików na YouTubie, takich rzeczy, które nie są y, jakimiś wielkimi szkoleniami, wielkimi warsztatami, tylko są inform-, tak, informacyjnymi takimi pigułkami dla każdego rodzica i przekazywane w takim naprawdę prostym języku, zrozumiałym dla każdego, ale mówiącego o tym właśnie, jak to powinno się zmieniać, jak te nasze relacje wpływają na to, jak dzieci funkcjonują.
Ale wskazówkami. Mhm.
Bo no niestety zdarzają się teraz dzieci takie, które no tego, tych relacji takich wychowawczych, opartych na szacunku, miłości z osobami bliskimi nie mają. I to nie jest tak, że to są dzieci zaniedbane. One często mają wszystko, mają najnowszy telefon, najnowszy tablet, naj, naj, najwspanialsze zajęcia dodatkowe, tylko nie ma tego czasu, żeby usiąść z tym małym dzieciakiem na dywanie i po prostu się pobawić, tylko i wyłącznie, nic więcej.
Mm.
Nie? Także to trzeba pracować i, i to robimy. To, to, to cały czas się dzieje.
Przez te trzydzieści lat czego nauczyła się Pani od dzieci i młodzieży?
Bardzo dużo, bardzo dużo.
Oprócz, oprócz cierpliwości oczywiście.
Tak, to, to ja myślę, że trochę takie, to, to się z wiekiem też nabywa, bo ja myślę, że ja mam tego zdecydowanie więcej niż miałam.
<laughs>
Ja się chwalę niezmiennie tym, że ja jestem babcią, mam trójkę wnuków cudownych, kochanych i na ich punkcie oszalałam i mam dla nich cierpliwości, mam wrażenie więcej niż dla miałam dla własnych dzieci, czasu mam dla nich więcej, no bo to jednak jest troszeczkę inaczej.
<laughs> Tak.
Jest mi trochę przykro z tego powodu, że moje dzieci tak dużo aż nie dostały, no ale no taka jest kolej rzeczy. I też widzę na przykładzie właśnie tych moich wnuków i małych dzieci, z którymi pracuję, że takie, hmm, ja się śmieję, że ja trochę pielęgnuję w tej chwili dziecko w sobie, bo rzeczywiście zabawa, radość, cieszenie się z takich naprawdę drobnych rzeczy, to jest coś, co, no to jest takie dziecinne, ta, ta naprawdę, użyję słowa naiwna radość, ale to nie jest pejoratywne określenie, tylko takie właśnie no motylek leci, no kwiatek piękny, tak?
Mhm.
I jak się trochę z tego ucieszymy i, i cieszymy się samą zabawą, no to to jest po prostu coś, co, co mi dzieciaki dały, tak? Po prostu taka radość, takie no, cieszenie się chwilą.
Tak, to jest taka, taka wskazówka właśnie, żeby cieszyć się taki, takimi mał, małymi rzeczami.
Tak.
Od, może od, prawda?
Dokładnie tak. Ja się zachwycam, jak moje dzieciaki były małe, kupowałam klocki Lego i to było niedostępne w ogóle, no.
To miałem to samo. <laughs>
No właśnie, bardzo różne uruchamiałam znajomości, brat gdzieś tam skądś załatwiał. To był wyczyn. W tej chwili uwielbiam klocki Lego, bawię się z dziećmi klockami Lego, no i na przykład z tego powodu, że ja się trochę tak do, te, do, do tej zabawy dziecięcej wróciłam, no to w poradni prowadzimy zajęcia tusu z Lego, tak?
Tak, tak.
Dostaliśmy dzięki ogłoszeniom na Facebooku masę klocków Lego i pracujemy z dzieciakami, bazując na klockach Lego, co jest po prostu fantastyczną zabawą też, nie?
Mhm. Super. Dużo się mówi w przestrzeni medialnej o tym, że, że brakuje takiej opieki specjalistycznej i w ogóle tych specjalistów, jeśli chodzi o pomoc psychologiczną, psychiatryczną dla, dla dzieci.
Mhm.
Pani się z tym zgadza?
Tak, zgadzam się absolutnie od wielu, wielu lat i to nie jest tak, że to jest po pandemii, tylko jeszcze dużo przed pandemią.
Mhm.
Nasza pani dyrektor, pani Lidia Kalinowska wnioskowała, prosiła, próbuje załatwiać.
Ale, ale, z czego, ale z czego to wynika? Z czego to wynika?
Brak psychiatrów dziecięcych w ogóle. To jest taka specjalizacja, że psychiatrów dziecięcych po prostu nie ma. My mamy bardzo dużo dzieci i tutaj nie mówię teraz o takich problemach wychowawczych, z którymi my sobie jesteśmy w stanie poradzić, tylko rzeczywiście o zaburzeniach rozwojowych, w których dzieci muszą dostać opiekę psychiatryczną, czy naprawdę jakichś tak poważnych zaburzeniach.
Mhm. Mhm.
I na opiekę psychiatryczną czeka się bardzo długo. My odsyłamy Kalisz, Gniezno, Kościan, Krotoszyn, no, no nie ma u nas i to no niestety nie chce się jakoś zmienić.
Mhm.
No, przyczyn jest dużo, przede wszystkim to, że nie ma tych specjalistów, to jest naprawdę wąska specjalizacja psychiatria akurat dziecięca. Po drugie, no stawki są takie, jakie są, tutaj Fundusz Zdrowia trochę nie, nie, jak gdyby nie inwestuje w to i, i nie zapewnia takiej pomocy, ale także pomoc psychologiczna, tak?
Mhm.
Bo tu my mamy zatrudnionych no sporo tych psychologów poradni, tak? Nie wiem, sześciu, siedmiu i to i tak nie wystarcza, tak? Jest akurat psychologów prywatnie przyjmujących na terenie Jarocina też jest sporo i to są naprawdę ludzie naprawdę dobrzy w swoim fachu i oni mają cały czas co robić, pomimo to, że tutaj jak gdyby jest to zatrudnienie zapewnione, to i tak się czeka w kolejce sporo czasu na, na taką konsultację pilną. No my mamy taką możliwość jeszcze, że w ramach interwencji kryzysowej pani dyrektor czasem się tutaj jak gdyby deklaruje pomoc i, i w takich skrajnie trudnych przypadkach pilnych to rzeczywiście to się robi od ręki, ale generalnie się czeka. I takich zapotrzebowań na terapię psychologiczną jest tak dużo, że nie jesteśmy w stanie tych jako poradnia zapewnić tego zaspokojenia tych potrzeb.
Mhm.
To jest naprawdę bardzo dużo. Zrobiło się tego więcej niż kiedyś. Więcej, na pewno, tego jest więcej, ale też to, to każdy kij ma dwa końce. Raz, że jest więcej takich trudności, ale z drugiej strony tutaj paradoksalnie świadomość rodziców też rośnie, że jeżeli coś się dzieje z dzieckiem, to szuka pomocy. Czasem wystarczy ta pomoc na takim naprawdę podstawowym poziomie, nie musi być to pomoc specjalistyczna i w taki sposób też my sobie tutaj tak pomagamy w poradni, że na przykład zapraszamy rodzica na konsultację, sprawdzamy, jakiego rodzaju to jest problem, czy to jest naprawdę takie, że tutaj trzeba działać intensywnie, czy wystarczy wsparcie rodzica, żeby to rodzic udzielił pomocy dziecku.
Ja teraz powiem ze swojej perspektywy, czy to nie jest czasami też tak, że, że kiedy, kiedyś było, kiedyś było, kiedyś nie było tych specjalistów, no i po prostu było hasło, no musisz sobie sam poradzić, jak sobie nie poradzisz, to, to przepadniesz, a z drugiej strony, jeśli sobie już poradziłeś, to, to wtedy hartowało to, to w ciebie ducha i, i, i taki upór, że, że, że musisz i to, i to szło z człowiekiem, z człowiekiem dalej.
Mhm. Tak. Mhm. Mhm. Tak. Mhm.
Nie wiem, czy, czy, czy czasami nie jest to szukanie, szukanie problemu na siłę?
Trochę tak. Może nie na siłę, co rzeczywiście my wychowujemy trochę dzieci słabsze teraz, tak emocjonalnie słabsze.
Mhm.
W tej chwili cokolwiek się dzieje, to dzieci, jak ja chodziłam do szkoły i się pokłóciłam z koleżanką, to jak gdyby był to mój sposób, znaczy ja sama musiałam sobie z tym poradzić, tak?
No właśnie.
Moi rodzice nie mieli, nie wiem, czasu, możliwości, chęci, nie wiem, no po prostu to było moje, tak? To był mój problem, z którym ja sobie radziłam.
Tak.
W tej chwili nawet w przedszkolu rodzice się włączają w konflikty między dziećmi. Ja tutaj nie mówię o takiej sytuacji, że rodzic ma nie stawać w obronie dziecka, jeżeli mu się dzieje krzywda, bo to jest zupełnie coś innego.
Tak.
Ale no, no, nie zostawiamy dzieciom możliwości uczenia się, radzenia sobie z tymi trudnymi sytuacjami i one się y, troszkę oduczają, znaczy nie mają możliwości się nauczyć, o może nie oduczają, tylko nie mają się możliwości, tak jak pan powiedział, zahartować w takich różnych emocjonalnych sytuacjach, tak?
Mhm.
Jest takie powiedzenie, taki, taki, takie hasło, które funkcjonuje w literaturze, może nie tej stricte naukowej, tylko bardziej właśnie popularno-naukowej, rodzic helikopter, tak? Czyli taki rodzic, który no nawet nie dopuści do tego, żeby dziecko się potknęło, bo je cały czas trzyma za rękę, nie dopuści do tego, żeby się przewróciło czy spadło z huśtawki, bo je po prostu na tą huśtawkę nie posadzi, tak? No ale to nie jest dobre rozwiązanie, tak? To, to dzieci muszą się nauczyć tych swoich, y, swoje sprawy rozwiązywać, załatwiać, bo to jest lekcja na całe dorosłe życie.
Mhm.
One się w dzieciństwie uczą kłócić, godzić, bronić własnego zdania, ale też ustępować na przykład w konflikcie komuś. I to jest lekcja, nie?
Tak jest. <laughs> Święte słowa. Od początku swojej pracy wspiera Pani również dzieci i młodzież z rodzin z problemem alkoholowym. To jest duże zjawisko, mniejsze, większe? Jak to wygląda?
To jest tak, że to był taki mój pierwszy, właśnie po, po rozpoczęciu pracy te trzydzieści lat temu, to, to rzeczywiście to był taki pierwszy element, który mnie tak zszokował, bo, bo ja, ja nie wiedziałam, że to jest aż takie zjawisko i że takie dzieci są, że takie dzieci funkcjonują.
Mhm.
W szkole się okazało, że no, są takie jakieś tam zaniedbane takie, takie dzieci, które się trochę rzucają w oczy w tym negatywnym e, znaczeniu i się okazało, że to, to trochę jest tak, że ten system no niby wie, ale nie ma możliwości, to jednak były inne przepisy prawa, inny, inny czas, to, to nie, nie ma co porównywać z tym, co się teraz i w przepisach prawa, i w takiej naszej świadomości dzieje. Po prostu tak było, że te dzieci były w tych rodzinach z problemem alkoholowym, trochę im trzeba było pomóc, wspierać i, i to wszystko. I ja weszłam we współpracę z panem Zenonem Marcinkowskim. On tutaj przez lata całe w gminie takim rzeczywiście solidnym człowiekiem, który o tą profilaktykę i te, o te działania z tej działki walczył i tu, tu promował tą, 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 te działania profilaktyczne i takie terapeutyczne.
Mhm, mhm.
I no jestem jakby świadkiem byłam narodzin Ośrodka Terapii Uzależnień, tego tutaj u nas w Jarocinie, który funkcjonuje, takiego tworzenia tego miejsca. No, współpracowałam z różnymi placówkami, że tak powiem, tworząc świetlice socjoterapeutyczne, bo te świetlice były tak naprawdę w pewnym momencie no, we wszystkich możliwych placówkach. Ona była w szkole numer cztery, w szkole numer dwa, w szkole numer trzy, w kościele Ojców Franciszkanów, przy sądzie. Tam naprawdę było mnóstwo takich miejsc, w których dla tych dzieciaków była taka pomoc doraźna, w sensie, no właśnie, zajęć socjoterapeutycznych, jakichś terapeutycznych, ale też profilaktycznych. Pojawiały się propozycje wyjazdów na obóz terapeutyczny i, i, i parę takich obozów udało mi się zorganizować i, i byłam też tam jako terapeuta, pracownik, mój mąż się w to wkręcił, także rzeczywiście tak dużo żeśmy w tym, w tym kierunku działali, ale to tak jak mówię, to, to cała grupa ludzi w tym pracowała i cała grupa ludzi musiała się, że tak powiem, zintegrować, zadziałać, żeby, żeby takie rzeczy powstały. Myślę sobie, że tego jako problemu było chyba więcej niż jest teraz, ale nie mówię, że to się jakby problem skończył. Dzieci z, pro, z rodzin z problemem alkoholowym nadal funkcjonują, natomiast tak jak powiedziałam, przepisy prawa są już teraz takie, że szybciej wkracza jakaś opieka społeczna, szybciej wkracza na przykład sąd w osobie kuratora, czy opieka społeczna w osobie asystenta rodziny, czy, czy jakiegoś pracownika socjalnego i jak gdyby większe możliwości takie prawne są.
Mhm.
Tak jak powiedziałam, takie dzieci są, istnieją, funkcjonują, one są niemalże w każdym środowisku, w każdej klasie, w każdej szkole, no może w każdej klasie nie, no ale w każdej szkole, w każdej placówce i to nadal tej, tej pomocy potrzeba w tym zakresie. To, to rzeczywiście tak jest.
Mhm. Mówi Pani w, w tym wspomnianym wywiadzie dla, dla Jarocińskiej, nie mam na swoim koncie żadnych spektakularnych osiągnięć szkolnych, nie mam uczniów, laureatów konkursów i olimpiad czy mistrzów sportowych, a jednak nominacja do tej, do tej nagrody imienia Ireny Sendlerowej jest.
Mhm.
To jest też tak, taki fajny moment chyba, chyba docenienie, jakieś takie podsumowanie pe- pewnego etapu. Myślę, że pomimo tej skromnej wypowiedzi, takiej bardzo dyplomatycznej, to, no to jest Pani choć trochę zadowolona z siebie.
Jestem bardzo zadowolona, to znaczy ja jestem, ja, ja mówię tak, że ja cały czas powtarzałam i to było taka, takie, takie zdanie, które wielokrotnie mi się zdarzało powtarzać, zanim w ogóle usłyszałam o nagrodzie i, i, i w ogóle kiedykolwiek, że ja świata nie zmienię, bo ja nie jestem w stanie zmienić świata, ale moje malutkie podwórko, na którym tu ja trochę mam wpływ, to ja je zamiatam najlepiej jak potrafię i, i to jest wszystko, co robię.
<laughs> No tak. Mhm.
I jeżeli to zostało docenione, bo tak jak powiedziałam, sprawdzałam sobie, kto wcześniej tam w, w tych nagrodach wygrywał, kto, kto, kto je otrzymywał, no to tam są właśnie laureaci jakichś olimpiad wiedzy o społeczeństwie na przykład, tak, takich bardzo no, konkretnych osiągnięć i, i sukcesów.
Mhm.
No ja tego nie mam, ja się cieszę z takich drobnych rzeczy, ale naprawdę się potrafię z tego cieszyć i tutaj powiem dlaczego, bo jak przez wiele lat, ponad dwadzieścia pracowałam w szkole numer dwa i tam z kolei pana, pani dyrektor na koniec roku wymagała trochę od nas takiej, my to nazywałyśmy, nazywaliśmy jako nauczyciele samochwałka. To było takie sprawozdanie z pracy, ale nie tylko konkretnie jaki apel, jaka wycieczka i tak dalej, tylko właśnie z czego jesteś zadowolona w swojej pracy, co ci się udało zrobić.
No i powiem szczerze, że trochę przymuszona do takiej refleksji, ja miałam naprawdę ogromny problem, no bo z czego ja się mam cieszyć, że dziecko autysta, który się nie odzywa, nagle się do mnie odezwał albo się przytulił i to jest mój wielki sukces, albo że dziecko, które, nie wiem, ucieka z klasy i trenujemy, że na hasło stop ma się zatrzymać, bo ma taki pęd, że nie wiem, wybiegnie zaraz na ulicę i nagle krzyknęłam i on stanął na środku boiska i nie uciekł, no to to jest mój sukces, tak? To ja się z takich sukcesów cieszyłam, ale właśnie taki trochę trening y, przez panią dyrektor wprowadzony pokazał mi, że ja muszę te sukcesy widzieć w takich sytuacjach, bo ja innych nie będę miała i to jest dla mnie naprawdę, ja w tej chwili się cieszę z takich rzeczy, tak naprawdę szczerze się cieszę i potrafię je zauważyć.
Tak, tak. I to jest też, też kolejna wskazówka dla, dla innych, żeby właśnie cieszyć się z takich małych rzeczy i, z takich, i, i doceniać, doceniać sam, samych siebie, bo, bo to jest też chyba bardzo ważne.
Tak, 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 tak jest, zgadza się.
To, to, to jest, wydaje mi się, fajne, fajne zakończenie tej, tej rozmowy. Ja życzę oczywiście pani nagrodu, te, tej, tej nagrody. Natomiast sama, sama nominacja już też jest sukcesem i, z, z, i, i spotkanie się też z, z innymi ludźmi, bo to też ta wymiana doświadczeń chyba w tym, w tym miejscu jest, jest, jest ważna.
Tak, to jest wspaniałe. Tak. Tak jest, tak jest.
Dziękuję bardzo.
Dokładnie tak to czuję, także, także mam nadzieję, że to cokolwiek się stanie, ja już jestem wygrana, już, już jest po prostu wszystko super.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję ślicznie. Dziękuję, do widzenia.